Siemano, tutaj Patryk. Da, Mondeo M K cztery z takim radiem. I mamy taki problem. Jeszcze nie podchodziłem do tematu, nie? Tylko gdzieś tam wiadomo, wyczytałem, wyszukałem. Chcę to przetestować, chcę się z wami tym podzielić. Więc co mamy? Mamy kodę. Podobno jeden i sześć. Przytrzymujemy. I wtedy nam lecą jakieś takie cyferki. Jak będzie V, <clears throat> nie wiem który, V, nie mam pojęcia. Myślę, że jeden i osiem. Dobra, szukamy kodu numeru radia, nie? Takiego czegoś szukamy. Teraz zaraz będzie tek. O, jest, widzicie? Był, nie? Był. I teraz powinienem cyknąć sobie zdjęcie, czyli jeszcze raz zrobimy. Nie spamiętam go. Teraz mamy to, nie? jeden cztery coś tam, coś tam. Teraz yy, no chwilę przerwę zrobię i z aplikację z, ze sklepu Google normalnie ściągnąłem. Ford Decoder Code, coś takiego, zaraz wam powiem dokładnie. Yy, wiecie co mi wyszło? siedem siedem osiem dwa. Yy, siedem siedem o siedem siedem. Jak to teraz tu wpisać? A, siedem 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 osiem, ups, osiem dwa. I czym to zatwierdzamy? Tym? Tym? Czajcie to? Haha! Taka jazda. Naprawione. Wszystko widzieliście. Ford Decoder Code. Tak to się nazywa. Nazywało się to Ford Radio Code, żeby nie było. Banalne. Dosłownie banalne, nie? Mm, raz C D. Internet po prostu wygrywa. Dajcie łapkę, suba, jak się przydało. No i pozdro.